Cześć, jeżeli chcecie się dowiedzieć, jak samodzielnie zrobić kule kąpielowe z niespodzianką w środku, to zapraszam Was do oglądania tego odcinka. Miłego oglądania. Cześć widzowie, witamy Was na kanale Smart Art for You.
Cześć widzowie, mam na imię Roxy.
A dzisiaj pokażemy Wam, jak własnoręcznie zrobić kule kąpielowe z niespodzianką. Jako niespodziankę my wybrałyśmy takie słodziaki. Wy możecie wybrać, co tylko chcecie. Do zrobienia tych kul kąpielowych będzie nam potrzebna soda oczyszczona, kwasek cytrynowy i olej. My dodałyśmy też płatki mydlane i trochę startej skórki pomarańczowej. Całość musi mieć konsystencję mokrego piasku, taką, żeby można było to zagnieść, uformować z tego coś na wzór kuli śnieżnej i żeby to utrzymywało swój kształt. Do środka naszej masy będziemy sobie wkładać dowolną zabaweczkę. O, przysypujemy i formujemy kuleczkę. Staraj się ryba tak nad miseczką, żeby Ci nie spadało i chyba trochę za dużo wzięłaś. O, teraz sobie wsadź zabaweczkę i zagnieść taką kuleczkę.
Ja nie umiem.
Nie musi być za duża. Daj, pomogę.
No to, ale tam widać.
Tak, bo za dużo sobie nałożyłaś masy. Bierzemy masy nie za dużo. Przysypujemy i zagniatamy. I nasza druga kula gotowa. I tak się prezentują nasze gotowe kule z niespodziankami w środku. Po więcej ciekawych pomysłów zapraszamy na nasz kanał. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Do zobaczenia.
Pa, pa!